Siemaneczko, Aras Life in Poland, także witam na moim kanale. Zapraszam na dzisiejszy odcineczek, także zaczynamy od tej łazieneczki, choć na razie nie będziemy jej robić, ponieważ zajęliśmy się szpachlowaniem, a aktualizuję Wam teraz postępy prac na niej. Przepraszam dzisiaj za mój głos, troszkę choroba mnie dopadła, także jest troszkę zakatarzony. Dobra, ale mniejsza o mniejsze, także lecimy. Bateryjka już zamontowana, odstawię trochę statyw. Bateryjka zamontowana, uzupełnione wszystko, także mamy poddeszczownicę tu na słuchawkę, wszędzie taśmy wklejone, hydroizolacja zrobiona, podłogi na razie nie robiliśmy, ponieważ zaczynamy sobie od ścian. Także dwa razy hydroizolacja i poszpachlowany suficik już na dwa razy przygotowany do szlifu oraz te dwie ściany, co Wam mówiłem, strefa pralko-suszarka. Także tutaj będzie stało. Także lecimy tylko tą ściankę w płytkach, nie? Przebitki Wam zrobię mniej więcej, bo ponieważ projekt się tutaj troszkę zmienił. Na Geberit idzie zabudowa z płyty. Także stolarz to będzie robił, także troszkę się projekt zmienił. W przebitkach Wam wrzucę mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Będą takie płyteczki. Paradisz, jakby ktoś kojarzył. Także tonacja siwe, a my tymczasem z Ryszardem wczoraj już żeśmy tu szpachlowali na raz. Teraz Rysiu leci na drugi raz. Dobra, bo światło. Także jedno pomieszczenie, drugie pomieszczenie i cały korytarz. A ja tutaj się bawię na łazieneczce, także tu korytarz, no i tamta cała strefa salonowo-kuchenna, tam jest z aneksem kuchennym, także to całe jeszcze do szpachlowania. Tutaj sobie polecimy na dwa razy. Tam jeszcze właściciel musi dokręcić nam drugą warstwę płyty w salonie i wtedy Rysiu sobie tam poleci łączenia. No my w tą pogodę, że tak powiem, dogrzewamy się dedrą 15 kW, żeby to nam schło, ponieważ już pogoda jest jaka jest, zresztą odczuwam to, choroba dopadła. Dobra, także my sobie polecimy na drugi raz. Przerzucimy się na mieszkanko, tam Wam nagram postępy prac na mieszkanku, ponieważ dzisiaj się pojawi tam Mareczek i będzie dokończał elektrykę w postaci montażu gniazdek oraz lamp sufitowych, nie? Te tubki tam, mam nadzieję, że inwestor Tomasz dostarczył resztę zamówienia lampek.
No i chciałbym tam przystąpić już do montażu brodzika, ponieważ płyt, no zrelacjonuję wam to i po prostu będę wam to na bieżąco, nie będę wybiegał z tematem. Także przerzucimy się tam i zobaczycie postępy prac, tak? Także lecimy teraz ze szpachlowaniem i się wtedy przerzucimy na mieszkanko, no i dogramy coś tam, coś tam, nasze postępy. Także widzicie, Rysiu leci sobie. Jeszcze kurczę, widzę, że z poprzedniej pracy koszulka, kurwa, gdzie masz koszulkę firmową?
Zakręcimy.
Prowokujesz od wczoraj, ja ci powiedziałem, ty prowokujesz od wczoraj.
Ja nie prowokuję, ja nikogo nie prowokuję.
Prowokujesz od wczoraj, dobra, lecimy, bo już zaczyna się przygoda
Nikogo nie reklamuję. Nikogo nie reklamuję.
z dziadkiem Mrozem. Dobra, <laughs> lecimy. Aktualizacja, znaleźliśmy się na tym mieszkaniu, także dokończamy to. Futryna już wjechała, jak widzicie, biała, także tylko do obróbki akrylkiem. Listwę ostatnio robili chłopaki, Ryszard z Mateuszem, także sobie zakładali, ja sobie działałem na łazience. Meble oczywiście stolarz sobie porozkładał, także częściowo tutaj mamy zabawę, tutaj bajzelek. No nie mamy gdzie tego wyrzucać, Big Bang wyjechał i, że tak powiem, inwestor będzie musiał w swoim zakresie to, jak podjedzie busem, po prostu powrzucamy to na jego busa i wywiezie po prostu, no wiadomo, od stolarza jakieś deski, nie deski, no i nasze wiadra z zanieczystościami powstałymi, ponieważ mamy już prawie całą łazieneczkę. Tak to wyszło. Sufit podwieszany na 4 oczka będzie. No co, ubikacja wisi tymczasowo. Teraz tamten brodzik muszę wstawić tutaj, podłączyć go wszystko. Czekam na inwestora, ponieważ ma dowieźć mi syfon brodzikowy, żebym mógł tutaj popodłączać, ustawić już i przymocować ten brodzik, żeby móc tu już dokończyć. Oraz tak jak wam mówiłem, będę się chciał postarać, bo on jest dość wysoki. To jest 16 cm wysokości ma, nie? Także będę się starał właśnie z tą zabudową tutaj na wysokość właśnie się złapać 16 cm na równo z brodzikiem. Dlatego pierwszy wjeżdża brodzik, podłączenie z wyjściem na pralkę, także koło brodzika będzie zaworek i po prostu odpływówka zrobiona taka malutka. I tutaj po prostu chcemy zrobić półeczkę i wtedy też sobie dojedziemy płytkami. Dodatkowo te paskudne tutaj takie połączenie Również zrobimy taką zabudowę, tylko że będzie po prostu dosuwana, także nie będzie na stałe, tylko po prostu będzie dosuwana z tych szarych płyteczek. Jak zauważyliście, futryna również jest wstawiona, już regulowana. Tutaj regulacja jest między 8 a 10. Tamtą mamy między 10 a 12. No i oczywiście to, co stolarz tutaj rządzi, kuchnię składa, także tu będzie lodóweczka. Jak widzicie, tutaj jest umywalka, przepraszam. <laughs> Zlew, ponieważ byłem przed chwilą w łazience i mi się przejęzyczyło. Odpływówki, wiadomo, podłączenie, narożna taka, wiecie. Tu zmywareczka, tu bodajże będzie piekarnik, no i obok zmywarka, nie? No i płyta pewnie indukcyjna tutaj będzie pod piekarnikiem. Piekarnik jest tam zakupiony. Tutaj jeszcze szafeczka ma stanąć 60, tak jak wam mówiłem, z pasem roboczym. Oczywiście tutaj szafki wiszące, kuchenne. Tutaj wyprowadzenie przewodu będzie, ponieważ tutaj będzie kinkiet, lampka, nie? Na sznureczek. Także żeby doświetlić sobie wieczorkiem. No i oczywiście pewnie pan Tomasz LEDy zapalane z guzika pewnie zrobi od spodu. I tak to wygląda. Kolor mebli taki oliwka. Oliwkowy, nie? No i co? I czekamy na Mareczka. Ponieważ wszystkie gniazdka, wszystko jest. Tam jakaś lampa leży. Tutaj mamy na 4, na 3, 2 razy na 3, ponieważ 4 tubki idą na kuchnię, na sufit. Także 4 idą tutaj, 3 idą tu i trzecia idzie tu. Z tego, co mi się wydaje, ten duży karton będzie tutaj. No i tam w narożniczku leży taka malutka, czyli idzie do małego pokoju z pewnością. No i Mareczek dalej dokona założenie kontaktów. Także dzisiejsza jego robota będzie założenie tego wszystkiego, nie? Spięcie tego wszystkiego razem. No i sprawdzenie, czy wszędzie dochodzi prąd. Czy czasem chłopaki przy kręceniu listew, tu jeszcze listwa wykończeniowa, Czy przy kręceniu listew naokoło pokoju, wszędzie, czy czasem się nie przebili gdzieś w przewód, nie? Ale raczej nie, wszystko wiadomo zawsze gdzie idą, także bezproblemowo na pewno się odbędzie. Dobra, no co, parę dni nie nagrywałem, jak zwykle praca, praca, praca. Troszkę ostatnio hałasu w internecie było, Pandora Gate, wiecie o co chodzi, aferka z Su i inny tam celebrytkami naszymi YouTube'owymi. <laughs> No, dobra. No i tak to. No i oczywiście wybory, na których oczywiście byłem. Także zagłosowałem sobie w tym roku. No i na szczęście pozbyliśmy się kogoś. <laughs> Nie jest już decyzyjny. Dobra. Także jakiś tam mały sukces jest w Rzeczpospolitej. No, także wracać, wracać. <laughs> Już jest dobrze, już jest dobrze, wracać. Dobra, tak czekając teraz na Marka i na syfon, ponoszę sobie materiał, bo jeszcze zostanie mi balkon do położenia, także z balkonu za chwilę też przyjedzie inwestor i chcielibyśmy się pozbyć tych śmieci, bynajmniej chciałbym się pozbyć tego, żeby po prostu móc wygodnie sobie tutaj chodzić, no i żeby już po prostu opuszczać, tak? Opuszczać już to zlecenie, kończyć już, zostawić za sobą czystość i tyle w temacie. Dobra, także lecimy. Za chwilę dalsza część aktualizacji, na pewno z postępów prac. No i oczywiście jak Marek dojedzie, także coś tam za chwilę jeszcze dogramy. Także Mareczka przy pracy. Dobra, także do usłyszenia za chwilę. Także aktualizacja, takie postępy. Poleciliśmy sobie do samej góry. Oczywiście ledzik na wypełnienie będzie tu, będziemy tutaj szpachlować. Tu będzie coś dokładane na lamele czy inne tam rzeczy. Dobra, przed chwilą mieliśmy płyteczkę fajnie, fajnie dociętą, już ładnie na wymiar. Zaznaczyłem sobie otwór, no ale niestety puściły Te, nie? Te sobie puściły. Także trzeba uważać, a praktycznie już doszedłem do stołu, który sobie zrobiłem. Dobra, trudno się mówi, to jest tak zwany fajrant, czyli jak już płytka sobie chodzę z nią w tom i w tom, a gdy już naprawdę mam wszystko docięte i sobie idę i spada, także siłą rzeczy fajrant. <coughs> To mówiłem, że to mi bierze dzisiaj. Dobra, także tak to wygląda, także jutro sobie dolecimy do samej góry. W miarę jak będzie pogoda, znaczy się tutaj z Rysiem przyjedziemy i zobaczymy sobie. Amerykany tam sobie Rysiu powstawiał. Przepraszam, nie będę tam szedł, bo inwestorzy tam sobie robią swoje czynności, także sobie tam jeszcze dokończają. Dobra, także tutaj kończymy na dzisiaj i przerzucamy się na następną, tam sobie uzupełnić hydraulikę, ale to za chwilę Wam streszczę, jak prace postępują na innych robotach. Także do usłyszenia za chwilę. Aktualizacja postępy prac. Znaleźliśmy się teraz na tej łazieneczce. Tutaj były przeróbki hydrauliczne. Zaworek był tutaj za kompaktem, znalazł się troszkę niżej. Tutaj wykuwaliśmy odpływówkę, tak samo tutaj przenosiliśmy zaworek w tą stronę i też wykuwaliśmy. Cała odpływówka została wyciągnięta, rozkuta i, że tak powiem, wyczyszczona, doprowadzona do ładu, bo dostaliśmy tutaj informację od właściciela mieszkania, że strasznie słabo schodzi woda, nie? Czy to z pralki, czy z umywalki i po prostu sobie sprawdziliśmy, wyciągając tamtą jedną odpływówkę 50 od pralki, odkułem, wyciągłem ją i powiem Wam, że stała woda w najwyższym punkcie, nie? Czyli najwyższy punkt w łazience jest tam, bo tutaj jest pion, nie? Także tam stała woda. No i co? No to kujemy dalej. Wyciągnęliśmy ją całą. Powiem Wam, że prześwitu nie było. <laughs> Prześwitu nie było, także będziemy już teraz informować, że po prostu, żeby nie myć od kota różnych innych rzeczy, bo <laughs> zapycha po prostu odpływówkę, nie? Także no co, była myta kłaczki, nie kłaczki, kuweta i inne pierdzielniczki i po prostu przyczyniły się do przytkania przez 12 lat tego odpływu.
No, ale teraz już jest wszystko w porządku, udrożniliśmy tutaj. Zaczęliśmy skrobać sobie te ściany z tego nieszczęsnego kleju. Praktycznie wszystko zeszło, jeszcze tutaj tylko zostało tu i tutaj ten kawałeczek. Tutaj przeszliśmy, tutaj nic się nie będzie działo, tu tylko podłoga leci. Tutaj w kuchni wyciągnęliśmy już, wybruzdowaliśmy tutaj, ponieważ przewód antenowy ktoś puścił kominówką i sobie po prostu tutaj go schowamy i będzie, że tak powiem, w dylatacji podłogowej schowany przy ścianie. Także nie gdzieś tam pod płytkami, pod klejem, tylko przy ścianie jako w dylatacji. I tutaj sobie za chwilę schowamy antenóweczkę. Zagruntowaliśmy tutaj obszar pasa roboczego, ponieważ chciałbym jutro go tutaj położyć. Zobaczymy, jak się wyrobimy z czasem, ponieważ tam chciałem ten brodzik zrobić i ten, także zobaczymy jak z czasem. No plany są, nie? Także chciałbym już tutaj przystąpić do hydroizolacji, to na pewno do gruntowania łazienki, no i pas roboczy, nie? No dlatego dzisiaj sobie szykujemy, zakrywamy te bruzdy, to wszystko zakrywamy. Wczoraj wylewaliśmy beton i to tak sobie schnie tutaj. Także mówię, no praca wzięta na szybko, wciśnięta i po prostu tutaj tak z doskoku, ponieważ tutaj właściciel mieszkania był przyciągany przez innego po prostu fachowca, tak, przekładane terminy, ten, także ratując się po prostu zadzwonił po nas, jesteśmy i po prostu wcisnęliśmy w kalendarz tą robótkę i się staramy tutaj dopiąć jak najszybciej te tematy, nie? Wszystkie. Także mówię, kończymy mieszkanko, tam jest rozgrzewana łazieneczka, no, widzieliście, no i tutaj w międzyczasie, no i oczywiście ta duża inwestycja, tam jeszcze będziemy musieli wskoczyć jeszcze na montaż tych grzejników i tych wszystkich, dokończyć po prostu biały montaż. No ale czekamy na informacje odnośnie kołków, tam podłączeń zimnej wody, bo tam podgrzewacze będą, także tam na trójnikach, trójniki jeszcze muszą zastosować zaworki, żebyśmy mogli przyjść i sobie po prostu to wszystko spiąć, umywalki i inne rzeczy, nie? Dobra, także tak to wygląda. Dobra, a my na dzisiaj kończymy. Zakryte jest. Jeszcze przez chwilę sobie chyba tutaj przeszlifujemy Ten klej jeszcze zeskrobiemy go i sobie chyba zagruntujemy. Jest gruncik. Także lecimy i przystąpimy już tutaj do hydroizolacji przed weekendem, żeby zacząć już pomału, pomału kłaść tutaj płyteczki, żeby już postępy były znaczne na tej łazience. Ostatecznie jeszcze tutaj będzie szpachlowanko, dlatego mówię, zacznę pas roboczy robić i Rysiu tutaj już sobie zaciągnie na raz, na drugi raz. <coughs> Przepraszam. Dobra, także dzięki, że jesteście. Łapeczka w górę dla mojej motywacji, subika, jeśli ktoś chce. No i komentarz, że byłeś, jeśli chcesz skomentować ten film. Dobra, także my lecimy dalej z robotami i ciśniemy, ulepszając tą naszą Polskę. Dobra, i upiększając. Także dzięki jeszcze raz i do usłyszenia.